Do pofugowania przyklejonych już płytek warto się odpowiednio przygotować. Musimy pamiętać o tym, iż w trakcie klejenia płytek klej spod płytki może się delikatnie przedostać w te tutaj szczeliny. Najprościej jest pozbyć się ich za pośrednictwem nożyka, delikatnie przeciągając po obu krawędziach płytki i lekko je przetrzeć. Musimy też pamiętać o tym, aby powierzchnia płytki była czysta, aby podczas zamywania fugi, czy też jej nakładania, po prostu ten osad z płytek nie wymieszał nam się z fugą, aby po prostu nie uzyskać nieodpowiedniej barwy też tej fugi. Co do doboru fugi warto się posiłkować wzornikiem. Mamy tutaj już gotowe fugi, które będą wyglądać faktycznie po ich wyschnięciu. Takie wzorniki można wypożyczyć w każdym sklepie, który oferuje płytki czy też właśnie fugi. Co warto jeszcze wiedzieć o samym fugowaniu? Warto się do tego przygotować. Przydałaby nam się packa gumowa do wpychania tej fugi w szczeliny płytek i szeroka, twarda gąbka do jej zamywania po wyschnięciu. Klej do płytek, jak sama nazwa wskazuje, służy do przyklejania płytek, a nie do wyrównania niedoskonałości wylewki. Musimy pamiętać o tym, że w przypadku, kiedy użyjemy tego kleju za dużo na tak zwane placki, nie mamy pewności, że ten klej rozprowadzi się równomiernie pod całą powierzchnią płytki. W przypadku, kiedy tak się stanie, niestety narażamy płytkę na ewentualne uszkodzenia, czy też na efekt głuchej płytki. Jest to efekt niechciany w przypadku, w przypadku upuszczenia jakiegoś cięższego elementu w danym miejscu, gdzie ten efekt głuchy właśnie występuje, możemy uszkodzić płytkę. Warto o tym pamiętać. Do cięcia płytek wielkoformatowych, czy też nie, możemy zabrać się na kilka sposobów. Najprostszym będzie zwykła maszynka do płytek, która ma rysik i po prostu poprzez przesunięcie tego rysika po płytce i wyłamaniu uzyskamy docięcie płytki. Drugim sposobem może być użycie szlifierki kątowej, jednak warto pamiętać, iż ten sposób jest mniej bezpieczny od klasycznej maszynki do płytek, chociażby ze względu na możliwość uszkodzenia sobie oczu. Warto zabezpieczyć się w okulary ochronne. Trzeba też pamiętać o tym, iż taka szlifierka kątowa generuje bardzo dużo pyłu. Warto robić to po prostu na zewnątrz. Są również sposoby takie jak oddanie płytki, docięcie wodą, tak zwanym waterjetem, czy też inne pilarki stołowe, jednak jest to już bardzo profesjonalny sprzęt.
Grubość szczeliny fugowej to tylko i wyłącznie kwestia nasza indywidualna, naszego upodobania czy efektu wizualnego. Warto jednak pamiętać, iż im mniejsza ta szczelina, im mniejsza fuga, zwłaszcza na podłodze, tym łatwiej zadbać o czystość. Na przykład na ścianach już nie ma to takiego znaczenia. Warto jednak dodać, iż grubsza fuga na ścianie, na przykład w kontrastowym kolorze do płytek, może dać ciekawy efekt. Lepiej sprawdzić jednak to na mniejszym kawałku ściany, ponieważ niekoniecznie musi to wyjść tak do końca, jak zaplanowaliśmy. Najczęściej stosowaną fugą w lokalu mieszkalnym będzie to fuga cementowo-wapienna. Jest ona w zupełności wystarczająca, jeśli chodzi o wodoszczelność. Wyróżnia się jednak również fugę epoksydową. Ta natomiast najczęściej wykorzystywana jest w basenach czy w pomieszczeniach z podwyższoną wilgotnością.